Paris Hilton!
Dzień dobry, Pacific Coast High. Wybacz, Harper, teraz ja jestem najpopularniejsza w programie. Jako dyrektorka mam za zadanie inspirować was i stawiać wam wyzwania, ale także rozwiązywać wasze dramy. Więc o co chodzi?
No, rozmawiałyśmy właśnie o tym, że Simone lazła na ślepo i zniszczyła mi paletę do makijażu.
To make-upowy zestaw ratunkowy. Nigdy nie wychodzę bez niego z domu.
O, to jest genialne! Dziękuję przeogromnie, panno Hilton!
Kocham. Teraz pogadajmy. Odrobiłam lekcję i obejrzałam każdy odcinek programu. Dużo się nauczyłam. I pierwszego dnia chcę podzielić się z wami paroma przemyśleniami. Najpierw Hali. Jesteś boską projektantką mody i świetną przyjaciółką. Jako ratowniczka nigdy nie zawodzisz. Ale pamiętaj znajdować czas dla siebie. Bądź swoją bohaterką. Wow! Harper, unikasz dram i skupiasz się na swojej muzyce. Ale musisz używać swojego głosu również wśród przyjaciół, inaczej zatracisz pasję. A to nie boskie. Simon. Na wszystko patrzysz przez obiektyw aparatu. Twoje zdjęcia są genialne. Ale warto oglądać świat własnymi oczami, by nic nie przegapić. Margot.
Totalna racja. Dziękuję.
One się porozumiały telepatycznie? Fedra, jesteś niezwykła, oczywiście. Ale musisz umieć dzielić się uznaniem z przyjaciółmi. Gdy dajesz innym błyszczeć, lśnisz jeszcze jaśniej. I wreszcie Finn. Gwiazdy są ślepe, co jest boskie. Ale zauważ, że gdy ciebie odurzała sztuka, wszystkie dziewczyny zadurzyły się w tobie.
Co?
Co? Co? W życiu?
Nie.
Nie, wcale nie.
Okej. No ja zdecydowanie nie. No, moi cenni uczniowie, jutro nauczymy się, jak iść przez życie w zachwycie. Ale dzisiaj świętujemy.
Tak! Przygotowałam przyjęcie na twoją cześć. Znaczy, przygotowaliśmy.
Kocham. Rozkręcamy tę imprezę.
Tak!